Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Uff, zimno, minus, minus trzy.
Zimno, zimno dzisiaj.
Ale grudzień, grudzień, czyli urodziny Same Krafty, dekada, dekada, wielkie gratulacje za tą dekadę, za tą dekadę.
Odczuwalna. Dziękuję bardzo.
I od razu pytanie do Marcina. E, z czego jesteś najbardziej dumny przez te dziesięć lat? Co się udało osiągnąć w samych kraftach?
No myślę, się wreszcie udało dzisiaj osiągnąć to, żeby na wszystkich kranach w samych kraftach były piwa grodziskie. O tym marzyłem przez te dziesięć lat, ziściło się dzisiaj. No i teraz już tak będziemy kontynuować. Cały czas te piwa grodziskie będą na kranach.
<laughs> To nie no, to nie pierwszego kwietnia.
No jak nie pisz?
<laughs> E, Okej, Marcin oczywiście musi toast urodzinowy wznieść Grodziskim, natomiast ja mam bardzo przyjemnego Zeitgeist, e, Pils, German Pils, Pils z piwnego podziemia, bardzo dobry, wytrawny.
Mm.
E, dobra, ale wracając do e, kwestii samych kraftów, e, tak sobie też przygotowywaliśmy tydzień temu e, trochę zajawkę tej rozmowy. E, uważam, że Same Krafty, z, z tego, z czego ja jestem najbardziej zadowolony, że po tych dziesięciu latach Same Krafty są lokalem, który wybił się w Warszawie na, na niesamowite spotkania z ludźmi, spotkania z browarami. Cały czas właściwie jako jeden z niewielu w Warszawie lokali e, powodujesz to hasło Kraft to ludzie, że jest cały czas aktualne. E, że tutaj przychodzimy do ciebie, do samych kraftów, żeby spotkać się z ludźmi.
No, no to jest takie, wiesz, no, banalne może, no, po to, po to jest pub, żeby, żeby do niego przyjść i się spotkać z ludźmi. Jakby piwo jest dodatkiem, jest takim rozluźniaczem, powiedzmy, przy rozmowie, a szczególnie piwo grodziskie, które jest lekkie. No, generalnie ma, ma być fajnie, ma być jakaś muzyczka w tle, ma być dobre, lek-, najlepiej lekkie piwa, właśnie pubowe, różne jeszcze, tak jak, tak jak ty pijesz i ja piję lekkie pilsy, właśnie ostatnio osmiczka się pojawiła nawet, bardzo fajne z browfaktury piw, piwko.
Mhm. Mhm. Piwo roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Tak jest.
<laughs>
Pozdrowienia Bartek. I desitki, które też obydwaj uwielbiamy.
Mhm.
Czy brakuje trochę cały czas biterów lekkich, no, o mildach nie wspominam, ale są cały czas dry stouty i to i przy takich piwkach można sobie posiedzieć, pogadać, pobajdurzyć, spotkać się ze znajomymi i, i po to my tu jesteśmy.
Ale Marcin, ale to nie tylko ja mówię o spotkaniach z ludźmi od strony drugiej baru, z tymi, którzy przychodzą. Często albo tutaj sporo ludzi na Starówce jest z zagranicy, więc też można zagadać <laughs> z ludźmi z innych, z innych krajów, ale też mi chodzi o to, co się dzieje po drugiej stronie baru, czyli Sporo nowych browarów, sporo e, zapraszasz e, po prostu graczy piwnej sceny, którzy albo są po raz pierwszy, albo są mniej znani. Jak to z twojego punktu widzenia wygląda?
To, to znaczy tak, no by, by, trochę po, po pandemii jakby no cały ten, cały ten pęd kraftu spadł i oczywiście dalej są nowe browary i one się pojawiają, natomiast już rzadziej niż kiedyś.
Mhm.
Na, na, natomiast przez te dziesięć lat już ustalił się taki, taki core jakby na, na, naszych przyjaciół, browarów, z którymi na stałe współ, współpracujemy i rzeczywiście oni się pojawiają co jakiś czas, jedni raz do roku, jedni dwa razy do roku, jedni raz na dwa lata, ale, ale, ale się pojawiają.
Mhm.
Oczywiście na kranach są częściej ob, ob, obecni, ale, ale te imprezy, yy, właśnie ten, ten szalony czas imprez, kiedy w Warszawie co tydzień były trzy cztery imprezy piwne, już chyba trochę minął.
Mhm.
Natomiast nawet dziś mamy premierę Samca Alfa oprócz urodzin samych kraftów i, i jeszcze są urodziny e, któregoś pubu, zdaje się, chyba Kufloteki i tam jeszcze jakieś imprezy, więc nawet dziś mamy trzy czy cztery im, im, imprezy, ale kiedyś to było tak co weekend, każdy weekend, nie?
Mhm.
A teraz to jest tak, jak się to, to, to zdarzy, no to to jest tak raczej, raczej rzadko.
Mhm.
No i y, ludzie po pandemii też przestali trochę mieć chęć na wychodzenie na zewnątrz.
Mhm.
Natomiast ci, którzy jeszcze chcą wychodzić, wychodzą rzadziej i te imprezy, które my robimy raz na jakiś czas, jakoś mobilizują ich, żeby, żeby jednak wyjść. Więc, więc tu jest taka jakby...
Mhm.
Yy, trochę my pokazujemy, że słuchajcie, no to zrob, zrob, zrobimy coś tutaj w waszym kierunku, yy, przyjadą piw, piwowarzy, no przecież nie, nie mogą być sami, no to przecież przyjdziecie. No i, i przychodzą, tak?
Mhm. Rozmawialiśmy też o tym, jaki jest sens prowadzenia lokalu patronackiego, bo od wielu, wielu lat Same Krafty i Same Krafty vis-a-vis to są lokale patronackie, czyli z jednej strony Trzech Kumpli, z drugiej strony vis-a-vis Piwne Podziemie.
Trzech kumpli, pozdrawiamy. Które e... dzisiaj też tutaj obchodzi dziesiąte urodziny swoje, a dziewiąte urodziny obchodzi pub Same Krafty Vis-a-Vis, który jest od początku pubem patronackim Podziemia.
Tak jest. Czy nie u... Mhm. Czy nie uważasz, że coś takiego jak lokal patronacki zawęża wybór, zawęża ci tą możliwość, żeby mieć y, trochę inne browary, trochę mniej znane na kranie?
I tak i nie. To znaczy myślę, niektóre Puby ograniczają się inaczej przez, przez to, że nie wiem, też lubią jakiś browar, więc z niego zamawiają, albo są atrakcyjne ceny, albo jakieś tam inne czynniki wpływają na to, że, że chcą na kranach mieć dane, dane browary.
Mhm.
I, i tak naprawdę w każdym pubie gdzieś ten wybór je, jest ograniczony i, i nowe browary mają bardzo ciężko się wbić do już działających pubów, ponieważ no, no puby mają, mają swoje, swoje browary, swoich czy dobrych przyjaciół, czy dobrych po prostu biznesowych kontr- jakby partnerów, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast no, my łączymy to w jedno, bo lokal, lokal patronacki pozwala połączyć ten, te znajomości, te, te przyjaźnie z, ze, ze sferą biznesu. To znaczy, jeżeli jesteśmy lokalem patronackim, to wiadomo, że, że to nie jest tajemnicą, że piwo mamy po prostu taniej od, od browaru.
Okej, czyli to jest...
Za, za to, że, że jest, no, za to, że, że jest to piwo u nas, za to, że je reklamujemy, dostajemy po prostu zniżkę, tak?
Mhm. Mhm. Okej, czyli jest po prostu jasne.
Tak więc no, nie ma oczywiście do tego żadnych precyzyjnych umów podpisanych przez prawników. To jest wszystko po prostu po, po koleżeńsku. Kiedy my mamy krano przejęcie, to browary wiedzą, że, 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 że wtedy nie ma ich piw, ale są ich piwa w, w, w lodówce przez wtedy, przez ten dzień, dwa można, mo, można sobie się napić czegoś innego na, na, na kranach i to też dla ludzi jest zmiana. I właśnie te imprezy to robią też, że, że ta stała oferta trochę się zmienia, albo nawet diametralnie się zmienia na, na wszystkich kranach i to też przyciąga jakoś y, ludzi.
Bo nie ma zakazu, prawda? Bo to, to też tak powiedzmy, że ani trzech kumpli, ani piwne podziemie nie powie, absolutnie jest zakaz, żeby tak, żeby robić imprezy z kimś innym, nie?
Bo, bo, bo nikt nam nie zakazuje, tak, tak. Żeby robić imprezy i żeby podpinać inne piwa.
Więc to, to jest, to jest okej.
Nie, nie, czegoś takiego nie ma. Tak, tak, więc tutaj jakby win-win, myślę.
E,
Pozdrawiam, tyle lat już, także mam nadzieję, że, że jest okej.
tak, ale <clears throat> po y, ogłoszeniu ostatnich wyników K P R-u y, taką tezę tutaj uknuliśmy y, w, w, w gronie wąskim, że craft rozchodzi się, zresztą to już widać od jakiegoś czasu, na ten mainstreamowy craft, dostępny w Lidlu przede wszystkim, gdzie ludzie mogą pójść, promocję cztery plus cztery, kupić go za dobrą cenę i ten craft mniej dostępny, czy to właśnie w lokalu jak Same Krafty, albo u badylarza, u specjalisty. Jak to z twojego punktu widzenia wygląda? Czy to nie będzie tak, że właśnie może te piwa lidlowe będą schodzić z ofert lokali, a bardziej zainteresowanie ludzi będzie, żeby przyjść do lokalu, zapłacić już tą większą cenę za piwa, które nie są dostępne w szerokiej dystrybucji?
To znaczy, by, może to być prawdą dla jednego procenta klientów. To, co mówisz. Bo y, my żyjemy w swojej bańce cały czas, tej kraftu i, i tak naprawdę y, tak, tak, tak naprawdę nie wiemy, y, Co myślą lu- ludzie, którzy, którzy przychodzą tu, to znaczy no my wiemy na barze, tak, bo, bo jeżeli ktoś przychodzi i na przykład e, chce jakiekolwiek piwo, po czym nawet, e, nie wiem, proste pytania na temat piwo jasne czy ciemne, to jeszcze okej, ale na, na przykład tak jak kiedyś przychodzili, przychodziły osoby, które właśnie się bardzo były into craft, bardzo były już wy, wyedukowane, no to one wiedziały, znały style, wiedziały, o co chodzi.
Mhm.
A, a teraz po prostu wszyscy przychodzą nad tym do porządku dzien, dziennego. Te osoby gdzieś poznikały albo, albo właśnie po pandemii się w ogóle powyprowadzały.
Mhm.
Niektórzy prze, przestali pi, pić piwo na, na rzecz innych, czy, czy trunków, czy nie trunków.
Mhm.
I ci ludzie na przykład y, przychodzą i, i, i nie wiedzą, że pils to jest piwo jasne typu pil, pilzneńskiego. Nie wiedzą, że stout to jest, to jest piwo ciemne. Do, do tego stopnia, czyli y, jak, jak oni mają wiedzieć, co jest, bo tym kraftem w Lidlu też się interesuje grupa ludzi, która to kupuje.
Mhm.
Ktoś może to przez przypadek kupić oczywiście, natomiast też jest grupa lu, lu, ludzi, tam tego piwa nie ma bardzo dużo. Część browarów robi tak, że na przykład w ofertach za, za, zaznacza, że to piwo będzie w Lidlu. Uwaga dla pubów, żeby puby może jak nie chcą, to niech nie kupują, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na, natomiast no, tego piwa jest tyle, że, że nawet ci, którzy są bardzo w krafcie, nie, nie potrafią odróżnić, które piwa były w Lidlu, a które nie były w Lidlu, tak? Więc no, ja oczywiście jestem y, przeciwnikiem piw y, kraftowych w, w, ma, w, ma, w markecie, ale rozumiem, że, że, że browary chcą... E, tutaj mi coś ten... O.
Pozdrawiamy Janka.
Tak, e, zaraz odbiorę.
<laughs>
E, więc te, e, wyrwałem się z tego, z tego.
Dobrze, ale dobra, ale to, to inaczej, bo mówisz...
No, no, w każdym razie
Mhm.
piwa kraft takie z małych browarów dla mnie powinny być w sklepach specjalistycznych i, i w pubach, ale okazało się po pandemii, że i puby, i sklepy specjalistyczne padają, są niewydolne, no i wszyscy się rat, ratują tak jak mogą. mogą. Także ja nie mam pretensji. Natomiast zawsze widziałem to zupełnie inaczej. Zawsze, zawsze widziałem te małe browary jako dzia- dzia- działanie wokół, wokół, wokół komina, a ewentualnie te, te troszkę większe na takie właśnie multitapowe.
Mhm.
No ale no cóż, życie weryfikuje wiele różnych rzeczy, które miały być. Pozdrawiam Artezana. Jacek zawsze opowiada, że, że założenia były inne, tak, a, a rzeczywistość jest, jest, jest potem inna.
Najbardziej. No ale to też masz tą specyfikę właśnie Starego Miasta, mnóstwo turystów. Ten ruch turystyczny już chyba wrócił do normy.
Znaczy, ruch turystyczny nie wrócił do normy, natomiast się zwiększył w stosunku do, do zeszłego roku, dwa lata temu.
Ale czy, czy uważasz, że ci ludzie, którzy właśnie nie za bardzo wiedzą, jakie piwo piją, po prostu przychodzą na piwo do lokalu, to w większości są turyści zagraniczni, czy jednak są, są Polacy?
No, no, no to jeszcze poruszyłeś drugi, drugi temat akurat u nas, no bo Obcokrajowcy przecież w ogóle nie mają pojęcia w ogóle o, o tym, jakie są browary w Polsce poza Żywiec Tyskie, tak?
Ale nie no, ja p- wiele razy rozmawiałem w samych kraftach z ludźmi, którzy przyjechali specjalnie do samych kraftów i mieli to oznaczone.
Ale to jest, to jest co innego. No to, no to takich ludzi je, jest trochę, ale to znowu będzie jakiś jeden do pięciu może procent, no nie wiem, no, no ciężko powiedzieć.
Okej, czyli cały czas mówimy o niszy w niszy.
Tak, oczywiście, bo ci, którzy, którzy wiedzą, no jesteśmy jedynym już miejscem po... Mariensztat niestety został wyrzucony stąd, pozdrawiamy, więc jesteśmy już tylko jedynym miejscem na, na, na Starówce z piwem rzemieślniczym.
Pozdrawiamy Mariensztat. Mhm.
No i, i ci, którzy chcą rzeczywiście te, tego się napić, to nawet ostatnio ktoś przyszedł i powiedział, no spytałem czata G P T na Starówce o piwo rzemieślnicze, craft beer, no to odpowiedź jest, no bo jest tylko jedno miejsce, więc no ciężko, żeby była odpowiedź inna.
No to odpowiedź była natychmiastowa. Tak. <laughs>
Oczywiście jeżeli to zwiększymy na całą Warszawę, no to, no to będzie to pięćdziesiąt do stu miejsc, gdzie można jakby bez problemu z kranu się tego napić, plus pewnie kolejne kil-, kilkaset miejsc, tak podejrzewam, gdzie można się napić tego z butelki, tak?
Mhm.
Więc to, to się poszerzyło niesamowicie. Jak pamiętasz, jak się otwieraliśmy, to, to raczej nawet dziesięciu lokali takich nie było. Może byliśmy, nie wiem, no w pierwszej dziesiątce na pewno było pięć, sześć, siedem, może byliśmy na, jako ósmy lokal, a teraz,
Mhm. Jasne. Powiedz mi, co przez tych dziesięć lat uważasz y, za no ten największy minus, czego ci się nie udało zrealizować, y, co nie pykło, co sobie tam kiedyś zaplanowałeś, wymarzyłeś i jednak, y, jednak to y, nie uległo realizacji.
jeżeli chodzi o puby,
Nie no, w ogóle o, o, o same krafty i no.
no tak, no, znaczy no to co nie pykło. Szukaliśmy bardzo długo kolejnego lokalu, który byłby większym lokalem, no bo tu, tu jesteśmy w bardzo małych lokalach i to jakby koszty przytłaczają, a jakby jeżeli jest weekend, to, no to ludzie się odbijają, a jeżeli nie ma weekendu, no to są, no to są okej, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast z myślą o, o tym, tylko to było jeszcze przed pandemią też. No po pandemii pe-, pewnie by, by to był słaby pomysł, natomiast wtedy, no, kiedy to się ro-, rozwijało wszystko, myśleliśmy o tworzeniu czegoś w innej lokalizacji jeszcze, jeszcze jednego lokalu większego.
Mhm. Mhm.
Może w połączeniu też z kawiarnią, żeby była pół kawiarni, pół pub, ale na o tyle większy, wie-, większym miejscu, żeby to się po prostu bardziej spinało finansowo, nie?
Ale trzymając tę lokalizację jak, jako trzeci, trzecie miejsce?
Od, od Starówki do... Tak, to miało być trzecie miejsce, od Starówki jakby szeroko do, do centrum, gdzieś między Starówką a centrum, centrum.
Mhm. Trzecie miejsce. Mhm. Okej.
Ale niestety no, po obejrzeniu tam, nie wiem, pięćdziesięciu <laughs> lokali okazało się, że zawsze było coś, coś tam źle, a tu nie chcą koncesji, a tutaj jest remont taki za grube pieniądze, że nie ten, a tu co.
Mhm. No tak.
Zawsze były jakieś tam problemy, które jakby...
Życie zweryfikowało po prostu.
A, a potem była pandemia, no i przestaliśmy szukać, nie?
No tak. Jasne.
Czyli to jest takie coś, co jeszcze chcieli, chcieli, chcieliśmy zrobić, no ale się nie udało.
Okej, y, już tak powoli zmierzając do finiszu, plany na dwa tysiące dwudziesty piąty?
No, pierwszy plan to jest święto porteru, czyli Baltic Porter Day.
Mhm.
Także pozdrowienia dla, dla Masona. Będziemy mieli po, po tam, po stronie kraftów będziemy mieli trzech kumpli. Zawsze robią ostatnimi laty taki spe, spe, specjalny porter na, na wydarzenie, plus ich będą inne portery.
Mhm.
A po tej stronie będziemy mieli, na, na razie jestem umówiony z, z Bartkiem z Brofaktury, też, też zrobi specjalny kek plus, będą je, je, jego piwa. Darek z podziemia od, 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 odgrażał się, że, że, że już tam na, na tankach coś ma, więc jeżeli zdąży, je, jeżeli zdąży przed, przed świętem, no to będzie też jakiś pewnie od Darka piwo.
No najwyższa pora. <laughs>
Więc no, jak zwykle te, te, to święto porteru jest takim, takim karnawałem kraft, kraftowym pośrodku zimy, więc, więc myślę, że zapraszamy już, już, już teraz w, w połowie stycznia.
No a potem już tutaj mała prywata, czyli docent Black Lager and Black Ale Fest. Mam nadzieję, że to dojdzie do skutku w marcu. Więc ciemne piwa wytrawne, w miarę lekkie. Tak do około sześciu procent mam nadzieję.
O, to powinno być jak do około cztery i pół procent, ale to nie wiadomo, czy to się uda, nie?
<laughs>
Ale takie cztery i pół, pięć procent, no to jeszcze ten.
Te, temat, temat nisza w niszy w niszy.
Tak, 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 tak.
Potrójna, potrójna nisza. E, już dogadany jestem z browarem Nieczajna, na pewno to śledziliście. Brofaktura też tutaj obiecała, e, więc e, słuchajcie, na pewno będzie ciekawie. No i co? I potem przechodzimy płynnie już co? Na święto piwo Grodziskiego.
No potem tak, no to już jest...
Myślisz, że padnie znowu rekord?
E, nie wiem, e, znowu powiem tak, nie, już nigdy rekord nie padnie, tak jak mówiłem, w, ze, w zeszłym roku chyba było trzydzieści trzy, a teraz Karol to liczy, e, który prowadzi fanpage Święta Piwa Grodziskiego i wczoraj mi napisał, że razem z tymi dwoma premierami u nas, które są dziś, jest już pięćdziesiąt osiem, więc żałuję tylko Karol, że nie ma sześćdziesięciu, bo by było e, dzielone przez sześciu fanów Piwa Grodziskiego, <laughs> ale niestety jest pięćdziesiąt osiem, tak, także to jest, to jest masakra, co w tym roku się stało, także...
Tak, i co roku, nie to samo. <laughs> Tak, ale że, że dzisiaj w temperaturze minus trzy stopnie Marcin zrealizował...
Tak, tak, tak. Dzwoni, dzwoni Janek, Janek Gadomski.
Janek, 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 to Janek, tak, jak.
Halo Janku.
<laughs> Jesteś na wideo. Janek dzwonił, że nie przyjedzie, bo nie ma Grodziskiego.
Tak, dokładnie, bo on potrzebuje więcej Grodziskiego. Chciał dwanaście na kranach, a jest tylko dziesięć.
Marcinie, zatem kontynuowania tej naprawdę świetnej passy Same Krafty w Warszawie absolutnie punkt obowiązkowy, więc kto jeszcze nie był, są tacy ludzie, jeszcze naprawdę są po tych dziesięciu latach, wbijać, a yy, wiadomo, że my tutaj regularnie wpadamy i przy klasycznym, magicznym okienku wywiad zawsze z piwowarem, który przyjeżdża do samych kraftów, zawsze jest.
Zawsze jest.
Także jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dzięki, wasze zdrowie.
Najlepszego dla samych kraftów.